Ej, w ogóle mam do was pytanie, czy ja wam robiłem tour w ogóle tego studia, które mam tutaj koło siebie? O Jezu, ale przybliżenie. Dobra, nieważne. Otóż szybki tour. Światełka. Wygłuszenie, żeby mnie było pięknie słychać. I gwóźdź programu. Blusz. Mam chwasta na ścianie. To jest najlepsze, co jest w tym studio. To można to nazwać studiem? Nie wiem, w otoczeniu. Prędzej. Zaraz muszę wyłączyć odświeżacz powietrza. No i co? Ponownie Juniors. Chwila, wypadałoby się przywitać. Siema wszystkim, z tej strony Mikmiszon, to jest ponownie Juniors. Dzisiaj odcinek z bonusowego kontentu, tak więc jeżeli nie widzieliście poprzednich, słuchajcie, macie parę rzeczy do nadrobienia. A zatem, co dzisiaj chciałbym zrobić? Przede wszystkim to, czego nie udało mi się dokończyć poprzednio, czyli menu Extras. I lecimy najpierw z szybką ocenką tego. Zrobimy tak, szybka ocenka ekstrasów i później zajmiemy się bonusowym contentem, czyli zajmiemy się secretami, o których na pewno wiem, że istnieją w tej grze. I wiem mniej więcej, jak zdobyć drugą gwiazdkę. Fryderyk Fazmiś. No ziomek jest straszny, wygląda jak szczur, nie wygląda jak niedźwiedź. Design animatronów bardzo zajebisty, bardzo oryginalny i bardzo straszny. W ogóle to, jak udało im się groteskę zachować w tym, to jest cudowne, to jest niesamowite. Jak oni to zrobili? Idąc dalej, Bonnie. Ziomek jest faktycznie straszny. To jest chyba najstraszniejszy animatron z tych takich zwierzęcych, jeżeli mam być szczery. Chica, the kitchen, chicken. Cupcake słodziutki, może gdyby nie te przekrwione oczy, a Chica zmęczona życiem. W ogóle te zmarszczki tutaj wszędzie, jakie oni mają, to jest... Nie wiem, ciary mnie przychodzą, jak na to patrzę. Foxy. Foxy też groteskowo wygląda, ale z nich wszystkich chyba wygląda najlepiej. Nie wiem, albo to przez te zęby, albo przez to, że faktycznie w jego przypadku ten realizm nie pogorszył tego jego wyglądu. Balloon Baby to jest jakaś porcelanowa laleczka, to wygląda, jakby było opętane faktycznie, to wygląda jak ta, jak laleczka Chucky, albo nie, jak Annabelle z tego filmu. Marionetka. Withered Freddy. Fajnie, że tu się muzyka zmienia. W ogóle o co chodzi z tymi papetami tutaj? Nie wiem, bo patrzcie, tutaj do tej pory obok nich się pojawiają jakieś takie rysunki tematyczne, nie? I tutaj nagle te papety. Nie wiem, może o coś z nimi chodzi, jakoś, żeby zdobyć kolejne gwiazdki w tym. Może, nie wiem, bo wiem, że jest druga i kolejne chyba za przejście Custom Nighta. Ale to wygląda trochę dziwnie. Dobra, Freddy poniszczony wygląda jakimś cudem gorzej niż poprzednio. Bonnie wygląda lepiej niż poprzednio. <laughs> Nie wiem, to pewnie przez tę twarz faktycznie. W mojej ocenie Withered Bonnie jest najlepszą wersją Bonniego, jaka istnieje so far. Naprawdę, możecie się ze mną nie zgodzić, ale ten ziomek Jest naprawdę śliczny. Najśliczniejszy z nich wszystkich. To jest kwintesencja FNAF 2. Withered Chica. Chyba wygląda... To jest też dobra wersja Chiki. Tego bym się faktycznie obsrał, jakbym to zobaczył o 3:00 nad ranem. Withered Foxy praktycznie się nie zmienił. Spoko ziomek. Wygląda, jakby dostał kopa w ryj. <laughs> Wygląda, jakby dostał takiego potężnego kopa w pysk. Withered Marionette. Co no? Wygląda bardzo, bardzo groźnie. Chyba się zaczynam odrobinę bać. The Mangle. Mangle to jest w ogóle... Jakby były te wszystkie rangi animatronów, jak tak się ocenia, ranga A, ranga B, ranga C, ranga D, no to by było to był S-tier. To jest S-tier. Nice. Nie. Okej, tutaj jest making of Freddy. Dobrze, fajnie, fajnie jak twórcy pokazują takie rzeczy. To zawsze mnie bardzo ciekawi, bo wiecie, można grami się interesować pod względem gameplayu i później tak... Nie wiem, ja ostatnio miałem takie... Zaraz, żeby to dobrze przedstawić, o co mi chodzi. Zazwyczaj jak gram w gry, to się skupiam przede wszystkim na gameplayu i na historii. A później, jak tak już grę przejdę i na przykład tak jak w Elden Ringu, teraz zacząłem nową grę plus, no to patrzę na to całe otoczenie dookoła i tak sobie uświadamiam, ile ludzie faktycznie poświęcili na to czasu. Tak samo jest tutaj, to jest, że im się chciało to wszystko modelować. Też nie wiem, czy nad tym pracował team, czy nad tym pracowała pojedyncza osoba, ale jakby pracowała pojedyncza osoba, to naprawdę szacuneczek, że chciało się robić. I teraz w produkcji jest jeszcze JR's Enter the Flipside. To też zaraz wam teasery pokażę. Dobra, fajnie, fajnie. Tutaj wszystkie te making ofy, jakiś scrapped content, to inne różne wersje biura z tego, co widzę. W ogóle jakieś systemy wentylacji, jakiś tutaj widać Bibi Lure, to jest... Ta gra mogła być tak niepotrzebnie skomplikowana. Dobrze, że tego nie ma. Dobrze, że to jest na razie tylko poszukiwanie duchów. Patrzę tutaj wszędzie to, jak wygląda realistycznie, no. Wygląda dobrze. Ja chcę to zobaczyć w drugiej części. Ja chcę to zobaczyć w drugiej części. Słuchajcie, gra nie jest aż taka ciężka, jak się wydaje. Tak więc zachęcam was do tego, żebyście sami ją przeszli i żebyście sobie sami przejrzeli menu extra, żeby wam nie zabierał zabawy, że faktycznie coś jeszcze możecie tutaj znaleźć fajnego. Extra render 100. Się zastanawiałem, czy nie dać tego na miniaturę poprzedniego filmu, ale okazuje się, że połowa internetu wpadła dokładnie na ten sam pomysł, więc tego nie zrobiłem. Te wszystkie rzeczy, te rendery, te w ogóle lokacje bez tych distortion monitoringu.
To wszystko wygląda bardzo dobrze i realistycznie. I to jest czacha animatrona. To jest... Ja później jak patrzyłem na... Jak montowałem, to faktycznie widziałem, że oni ściągają tą maskę i widać tą czaszkę endoszkieletu. A tak to nie zwracałem na to uwagi. I teraz, jak patrzymy na Juniors, to można albo zacząć nową grę, albo kontynuować w tak zwanym free mode. Więc wypadałoby sprawdzić, o co z tym chodzi. I teraz, jak widzę, są tu porozrzucane prezenty. Są tu porozrzucane prezenty i trzeba je znaleźć, żeby zdobyć staw. Nie tego się spodziewałem, ale tu też jest secret, dobra, to spróbujemy to zrobić. Ej, to też jest przyjemna gra. To jest fajne, jak nawet taką małą minigierkę, to też widać, że mogli to dopracować albo w tym samym stopniu, albo nawet bardziej niż zwykłą grę. Ej, to wygląda naprawdę dobrze, to jest giga dopracowane, ej. Fajnie, podoba mi się. Czy ja tam mogę pójść gdzieś? Nie, tam nie mogę, dobra, to schodzimy. Z tego co wiem, z tego co widziałem z gameplay na YouTubie, to muszę zdobyć chyba na samym początku 100 marchewek, żeby po prostu tę grę przejść. Okej, to jest jakiś glitched attraction. Jeszcze ta muzyka w ogóle. Nie, ja bardzo doceniam ostatnio. Nie wiem w ogóle dlaczego, ale ostatnio zacząłem bardziej doceniać muzykę w tych wszystkich grach. I teraz nawet gameplay może być chujowy, ale jak muzyka jest epicka, no to od razu wszystko wydaje mi się bardziej epickie. Okej, tutaj widzę jeden problem, że skok zawsze jest taki sam i nie mogę tego wyregulować. Czy będę mógł wrócić? Chyba będę mógł. Dobra, to wejdziemy do tego glitcha za moment. Dobra, tak więc zdobędziemy tą gwiazdkę najpierw i później wam pokażę jeszcze content dodatkowy, jaki będzie oferowany. Te wszystkie teasery, jakie są do tej pory odnośnie sequela. Ej, tak w ogóle, skoro już jest taka okazja, żeby się podzielić z wami, to <laughs> podzielę się z wami odczuciami na temat tego, jak mi się nagrywa z kamerą. Otóż wszystko fajnie, jest jeden mankament, bardzo często jak montuję film, to łapię się na tym, że ja mam taki dziwny wyraz twarzy, jak gram. To jest moja gamingowa twarz, ja to tak określam. Tak więc zazwyczaj jak się skupiam, grając w jakąś grę, no to pozycja jest taka. To jest moment, w którym gra staje się naprawdę ciężka i się skupiam na grze, a nie na tym, że moja twarz się rozjeżdża na wszystkie strony możliwe. Po prostu siedzę, gram, na przykład, kurde, królik chodzi, ja. Jest to jeden marchewek, dobra, to chyba mogę kończyć grę? Ijo! Ej, to było epickie. I mam całe życie. I chyba jestem jednak mocny. Czemu nie zebrałem do tego?
Bardzo przyjemna gierka. On tu był ukryty, co za gość w ogóle. S? Bardzo przyjemny tryb. Bardzo fajna gierka. Zaraz, czy to są wszystkie sekrety ukryte? A to jest to, nie, to ja nie chcę. O, dobra, rozumiem, rozumiem, czyli muszę do tego powoli dotrzeć. Okej, czyli to się zdobywa w tych wszystkich prezentach, które są tu poukrywane gdzieś. Tak, przerwijmy na chwilę poszukiwanie tych wszystkich prezentów. Pokażę wam jeden straszny secret. A zatem spierdalamy. Wiecie, ogólnie ten wymiar to jest wymiar, gdzie wszystkie te corrupted souls, te wszystkie dusze popsute, zgniłe są. I właśnie jeden przyszedł nas odwiedzić, jak mi ciary przeszły, weź. Trzymaj się blisko Polbera albo ochrona The Barrens. Coś tam zrobi. No, więc dałem się zabić fajnie, nie? JR's Enter the Flipside. I teraz bonusowy content, jaki tutaj jest, co oni dopiero pododawali. To coś, to chyba wydaje mi się, że domyślacie się, kto to jest. Chyba możecie się domyślić. Jeżeli tak będzie wyglądać Springtrap, użytkownik William Afton w kostiumie sprężynowym. Ja tak bardzo chcę zagrać w tę grę. Ja naprawdę, to wygląda... To jest next gen po prostu. I też tutaj to wszystko. I am still here, wciąż tu jestem. Meet me in the flipside. Czy tu są jakieś sekrety? Na pewno musi być jakiś coś ukrytego. Czy może nie? Chcielibyśmy ogłosić, że JR's Enter the Flipside jest tworzone na Unreal Engine 5! Jest teraz uznawane jako pełny 3D remaster i rozszerzenie. Proszę weźcie pod uwagę, że nic nie jest końcowe. Czy to jest gameplay video? Oni to zrobili! To jest w 3D, co? O nie! <laughs> Ej, ja się nie mogę doczekać, faktycznie. Okej, tak więc tutaj wideo, gameplay. Tutaj Flipside jak wygląda w ogóle. Oje, ej, to jak będzie wyglądać ta noc z Mangle? O nie, jak to będzie się wydzierać faktycznie i będzie stać przed tobą. JR's The Movie? Proszę nie, no przecież bym się obsrał, to faktycznie byłby straszny FNAF. Okej, rozumiem, rozumiem. Muszę znaleźć te wszystkie giftboxy gdzieś w tym, kurde, The Barrens, czy cokolwiek to jest. I to nie jest jeden z nich. Okej, czyli one sobie gdzieś tutaj leżą dookoła i moim zadaniem jest je znaleźć.
O! Mogłem się po prostu rozejrzeć. I by było. Bardzo fajny gameplay. Barensy mi się podobają, szkoda, że tyle problemów sprawiają. O, mamy kolejny. Okej, czyli mam już 3 na 4 w sumie. Dobra, to jeszcze jeden gdzieś muszę znaleźć. O, patrzcie, teraz mam 3 na 4, nie? No to gdzie jest kolejny? No. Ale był gift box. Nie, jak słyszę ten dźwięk, mnie takie ciary przychodzą i serce staje na sekundę. Przestań. Ale widziałem gift boxa, on tam jest. I znowu. Znowu, przestań, nienawidzę tego. Zaprzestań takich taktyk. Jest! Jest dobrze. Dziękuję. Okej, i teraz wiem, co mam zrobić. Już teraz wszystko zebrane, wszystko zebrane, dobrze. To teraz przechodzimy do głównego wyzwania. A, skacze się spacją, zapomniałem. Ej, ale Bonnie w tej wersji jest bardzo taki gentleman. What a distinguished gentleman. Look at the way he's jumping. Yes, yes. Very cool. Very distinguished. Zaraz, gdzie to będzie? To będzie tutaj. I teraz uwaga. Klikam P. Cześć stary, to ja, Polber. Jeżeli kiedykolwiek będziesz mnie potrzebować na kolejną inwestygację albo cokolwiek, zadzwoń. Do zobaczenia wkrótce. Dzięki, Polber. Dzięki, dziękuję. I mamy drugą gwiazdkę. To co, extra shifts? Próbujemy. Jakiś extra challenge? Weekdays at Wilbur's Remastered. Dobra, spróbujmy. <laughs> Reopen and not canon. Okej, dobrze, dziękuję za tę informację. Okej. SR w ogóle, co to jest? Dobra, Chica, Signal Lost, dobrze. A spierdalaj mi stąd. Okej, wydaje mi się, że to może być Freddy. Zawołałem Freddy'ego, to nie będzie Freddy. <laughs> Dobra, Chica i Bonnie są cali, zdrowi. Muszę sprawdzić, czy to nie jest Foxy, bo Balloon Boy. Idź mi stąd. To może być Foxy. Dziękuję. Zaraz, bo ten pudlak gdzieś się tutaj będzie mi chować jeszcze po biurze.
Dobra, jest lisiasty. Idziesz sobie? Poszedł sobie, to nie jest lisiasty. Okej, tutaj ktoś był i poszedł sobie i jest z nim problem teraz. No co ty mi robisz? No zostaw mi mój ekran! A, to jest ten, dobra. O nie, idź, <laughs> idź sobie stąd mi. Zostaw mnie w spokoju. Aj, nie zawołałem animatrona na naprawę, no nie. Chica? Chica poszła, ale to nie będzie Chica. Zaraz, to ja cię wołam na naprawę, dobrze. Kto tu jest? Tu jest Foxy. Ale to pewnie nie jest Foxy. Foxy poszedł i nie pojawił się żaden dodatkowy. A może i się pojawił. Foxy? To był Foxy. Dobrze wiedzieć. Gdzie jest ten pudlak? Idź, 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 idź. Idź. No ile to będzie mi jechać? Ja tracę teraz czas na to, żeby mi przyjechał gościu. Zaraz jest kukła. Przyszedł Bonnie. Poszła kukła, nic się nie dzieje. Przyszedł Foxy. Zaraz ja nikogo nie zawołałem po prostu. Nie, kogoś zawołałem. Co się dzieje? O, spierdalaj mi stąd! Co ty tu robisz? A ty też w ogóle. Co mam zrobić? Pomóż mi, Polber. Pomóż mi, Polber, bo mnie sabotuje śmieć. To będzie Bonnie. Strzelam. To nie będzie Bonnie. Będzie Freddy. Ale co ja mam ci zrobić? Mam sobie po prostu poradzić? Jak mi zaraz animatrony padną. O, Freddy albo Foxy. Mi się samo porusza. Albo kukła. Poszedł Foxy. To jest Foxy. To jest Freddy. <laughs> To jest Freddy. <laughs> Bardzo fajny tryb. Bardzo śmieszny. To był bonusowy film z Juniorsów, tak jak obiecałem. Tak więc, co teraz zmierza na kanał? Obawiam się, że na chwilę będzie przerwa, ponieważ nieuchronnie zbliża się taki event w moim życiu o nazwie sesja. Tak więc Będę musiał się nad tym skupić. To nie oznacza, że nie będzie filmów, po prostu będą, ale tak rzadziej, faktycznie rzadziej. Jeszcze jutro planuję, żeby wleciał film z Project Playtime, a tak to pewnie jakieś małe coś wstawię, to na zasadzie parominutowe filmy. No i od lutego chyba już będziemy lecieć normalnie ze streakiem, tak jak lecieliśmy do tej pory. Tak więc mam nadzieję, że się spodobało. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!